Cześć Wam. Dzisiaj trochę późno, ale obiecałem Wam wrzucić film, więc e, e, zaraz popatrzę sobie, zrobimy analizę Bitcoina i tutaj kilku, e, kilku altów, które wyglądają najciekawiej. <clears throat> Zaczniemy sobie od e, Bitcoina. Tutaj właśnie ostatnio Wam pokazywałem dwie strefy. Pierwsza była na dwadzieścia siedemset i druga tutaj na dwadzieścia jeden siedemset, w której możemy dostać jakąś reakcję. I jak widać, <clears throat> cena właśnie dobija tutaj do dwadzieścia jeden siedemset i, i mamy jakąś reakcję aktualnie. Ale patrząc na alty, wydaje mi się bardzo prawdopodobne, że Bitcoin wybije tą strefę w górę. Może jeszcze będzie delikatne, lokalne zejście. Tutaj mam jakąś umowną trendlinię, która nam się utworzyła na dole. Być może będzie jeszcze jakieś, jakieś lekkie lokalne zejście. Może nawet nie będzie niższego dołka, ale wygląda, wygląda na to, że, że Bitcoin może dostać jakiś, e, e, jakiś większy wzrost. E, tutaj na przykład patrzymy sobie na Ethereum. E, ostatnio widzicie, też była tutaj taka konsolidacja, bo teraz mamy tutaj e, konsolidację, kanał konsolidacyjny, który utworzył się między tysiąc a tysiąc dwieście sześćdziesiąt. E, cena Cena szła w tym kanale przez no, ponad miesiąc i teraz dostaliśmy wybicie w górę z tego kanału przy dużym wolumenie. Fajnie było teraz, jakby dniówka się zamknęła, jest pół do drugiej, za pół godziny się zamknie dniówka. Moglibyśmy dostać jeszcze lekki wzrost, bo chciałbym zobaczyć przy teście tego poziomu tutaj, po wybiciu z tej konsolidacji. Fajnie było, jakby poziom F I B się pokrywał, poziom F I B całego tego swingu się pokrywał właśnie przy teście górnego poziomu tej konsolidacji, czyli na przykład jeżeli cena by jeszcze trochę wyszła w górę, tak żeby na tym górnym poziomie kanału było przynajmniej zero przecinek pięć, a najlepiej sześćset osiemnaście. Czyli fajnie by było, najlepiej by było, jakbyśmy dostali jeszcze jakiś e, jakiś lekki wzrost. Chyba że dostaniemy korekty tylko tego swingu. Wtedy w sumie poziom F I B nam się pokrywał. No tak, sześć jeden osiem jest wyżej już tej, tej górnej krawędzi kanału, więc jeżeli dostalibyśmy korektę tylko tego swingu, to byłoby ok. No ale fajnie, jakby nam się właśnie teraz jeszcze dniówka zamknęła. A więc e, jeżeli nie braliście tutaj na dole e, przy tym odbiciu, e, nie otwieraliście longa, to teraz jest po zamknięciu dniówki, jeżeli dostaniemy teraz korektę tego swingu, to, to tutaj jest du- duża szansa na to, że, że cena odbije od górnej krawędzi właśnie tego kanału i dostaniemy następnie kontynuację wzrostu. I ten wzrost, tutaj mamy jeden duży swing spadkowy, czyli jeżeli przyjęlibyśmy, że to już jest dno, ta konsolidacja, to zmierzymy sobie, zmierzymy sobie korektę tego. Zobaczcie, całkiem sporo. zero przecinek pół jest tutaj, sześć jeden osiem jest na dwa i pół tysiąca. Czyli jeżeli dostali, dostalibyśmy pozytywny test wybicia tej konsolidacji, to jest duża szansa nawet, że dostalibyśmy wzrost, korektę tego całego swingu. Przynajmniej. Więc Ethereum do obserwacji, pamiętajcie, tutaj przy teście wejście w longa <clears throat> na okolice dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt. <clears throat> To było Ethereum. Kolejny altcoin to jest Rune. Tutaj też mamy ten poziom tutaj jest ważny. <clears throat> Ostatnio wam pokazywałem, tutaj był chyba nawet jakiś układ e, harmoniczny. E, tak, to było na mm, No tutaj siedem osiem sześć, czyli na okolicy dwa dziewięć. Czyli po wybiciu tej strefy tutaj. Tutaj mamy właśnie tą mocną strefę na dwa pięć. Po wybiciu tej strefy być może, jeżeli tutaj przyjmiemy sobie ten układ harmoniczny, to wiemy, że przy realizacji układów harmonicznych często e, cena, e, kiedy reaguje, cena reaguje na, w punkcie D, mamy mm, wyjście ceny w przeciwnym kierunku. Tutaj mamy B, to jest ten mocny poziom Z Z B. Czyli jeżeli dostaniemy wybicie tego poziomu, to być może scenariusz będzie taki właśnie, że cena zareaguje w punkcie D. Dostaniemy następnie odbicie od B i dalej w górę. Jeżeli sobie zmierzymy też na przykład korektę tego swingu, zobaczcie też, punkt B wychodzi w strefie F I B tego, jeżeli tutaj będzie wzrost. Czyli taki scenariusz jest całkiem możliwy. Więc e, ogólnie po wybiciu tej strefy, e, po głębokim wybiciu, pamiętajcie, że wybicie powinno być e, powinno być głębokie, bo przy płytkich wybiciach często są często są e, fejki. Także nie, nie, ja osobiście rzadko otwieram longa po płytkim, przy teście po płytkim wybiciu jakiejś strefy, na przykład coś takiego. Tutaj test, to jest duże prawdopodobieństwo, że cena zejdzie dalej w dół. Także wybicie musi być głębokie, na, na tyle głębokie, żeby po pomiarze ostatniego swingu ta strefa F I B wychodziła minimum zero przecinek pięć wychodziło na teście, na tej strefie wybitej. To by było Rune. Teraz Aave. Aave tutaj też dobiło do naszego punktu D, bo tutaj był układ, z tego co pamiętam.
Tutaj był układ. Tutaj był punkt D chyba, tak? Teraz sobie zmierzymy. Tak. Czy cena dobiła naszego punktu D, ale to jest tutaj to samo, jeżeli mamy reakcję w punkcie D, ale cena może zejść do punktu B i dalej w górę. Także tutaj też duża szansa na to, na reakcję w punkcie B. Jeżeli teraz dostaniemy spadek do siedemdziesięciu, okolic siedemdziesięciu sześciu, tutaj duża szansa na odbicie i wejście w longa. Jeżeli dostaniemy natomiast wybicie w górę tej strefy, to też wybicie powinno być e, głębokie i wtedy powinna być korekta. To jest strefa, wybicie strefy dalej w górę. Mm. S R N to wam, tutaj wam też pokazywałem. Dostaliśmy wybicie tej strefy tutaj. I robi nam się wizualnie O R G L na dużym interwale. Także tutaj też na razie, jak sobie zmierzymy tego, ten swing, to strefa F I B wychodzi powyżej tego poziomu, czyli jeżeli dostaniemy teraz spadek i test tego poziomu, to też jest duża szansa, że dostaniemy tutaj odbicie i w górę. Być może dostaniemy jeszcze wzrost, dopiero później jakiś test, ale powinien być jeszcze test tej strefy. Czy tutaj tak samo e, long tutaj od tej strefy. E, Matic tutaj podobnie. Tutaj widzicie, mocna strefa w końcu została wybita. Tutaj wcześniej było wybicie, ale płytkie zejście ceny poniżej. E, tutaj też była lokalna strefa, odbicie od tej strefy. I dojście tutaj do tego targetu, o którym mówiłem wcześniej, zero przecinek siedemdziesiąt cztery. Teraz jeżeli dostaniemy spadek ceny, to tutaj można próbować longa na zero przecinek pięćdziesiąt siedem. Jeżeli dostaniemy wybicie w górę, to też powinien być powrót i test tej strefy. I dalej w dół, i dalej w górę, sorry. Dalej w górę i myślę, że powinno być dojście tutaj do jeden trzy Tak, tutaj mamy jeden dwa sześć jeden osiem. To jest mocne Z S B, także tutaj wydaje mi się, że powinna być reakcja. Wcześniej zero pół jest jeszcze tutaj też mocna strefa. W sumie tutaj też możemy, jeżeli dostaniemy wybicie tej strefy na siedem cztery, wydaje mi się, że najbliższy target to jest jeden dolar. A następnie jeden trzy. To jest Matic, AVAX. Tutaj też jest e, mocna strefa. Robi nam się jakby trójkąt, ale też wybicie tej strefy. Tutaj chyba był też jakiś e, układ. Tak. Mm. No mamy na osiem osiem sześć, czyli tutaj. Ale tutaj może być podobnie jak na poprzednich altach, czyli na przykład wybicie, bo tutaj jest układ, prawda? Czyli też może być wybicie w górę, reakcja na punkt D, powrót, odbicie od B i dalej w górę. E, czyli AVAX po wybiciu tej strefy, po głębokim wybiciu tej strefy tutaj, e, dostaniemy, jeżeli dostaniemy głębokie wybicie tej strefy, cena powinna wrócić, przetestować to Z Z B. Tutaj wejście na dwadzieścia jeden w longa. Algo. Tutaj to samo, na razie dostaliśmy lokalnie tutaj wybicie tej strefy, o której wcześniej mówiłem. Eee, chyba albo wklejałem, wrzucałem na grupie, albo mówiłem o tym filmiku właśnie o tej strefie, wybiciu tej strefy. Zobaczcie, cena wybiła. Ładny, ładny test. Dostaliśmy wyjście w górę. I teraz kolejna, kolejna mocna strefa jest tutaj na zero trzydzieści pięć i zero czterdzieści dwa. Także też może być, jeżeli dostaniemy wybicie tej strefy w górę, to może być coś takiego.
Tutaj wejście w longa. Jeżeli teraz dostaniemy spadek, to możemy dostać albo spadek z powrotem do tej strefy lokalnej tutaj na zero trzydzieści dwa, albo dalej tutaj na zero dwadzieścia osiem. Czyli tutaj long, albo tutaj long, albo po wybiciu tej strefy teście tutaj. N I R, tutaj strefa na trzy osiem lub zejście w dół na trzy jeden, czyli long po wybiciu tej strefy, teście lub tutaj na trzy jeden. Na D O T tutaj na siedem trzy, jeżeli dostaniemy wybicie, to przy teście też lub w dół tutaj na sześć sześć. Tutaj jak widzicie też jest mocna strefa. Mm. To jeszcze widziałem ciekawego. E G L D, ale tutaj dopiero po wybiciu tego, tej strefy tutaj na sześćdziesiąt pięć lub zejście do czterdzieści siedem. W E T tutaj jest na zero zero dwa. Tutaj na dole tak samo jest. Wszędzie prawie na każdych, na każdym altcoinie jest konsolidacja. Wybicie tej strefy konsolidacji i test. Przy, na teście można po wybiciu właśnie z, tej, z tych konsolidacji przy, na teście można, można otwierać pozycje długie. Nawet to jest tutaj B L. B N B, o tym mówiłem. Na razie wybicie jest płytkie, także ja osobiście wolałbym poczekać, jak, jak cena, cena jeszcze trochę rośnie, bo na razie to może być fake i dalej zejście do tej zielonej strefy. Także jeżeli cena jeszcze trochę rośnie, to później na powrocie przy teście tutaj long i w górę. E O S wygląda podobnie jak reszta. Też tutaj kanał konsolidacyjny, wybicie, test i na teście wejście w longa, tylko wybicie oczywiście głębokie. Pamiętajcie tak, żeby jeżeli dostaniemy wybicie, tak żeby po tak żeby zero przecinek pięć, najlepiej sześć jeden osiem znajdowało się w górnej, na górnej krawędzi tej strefy konsolidacji.
E, jeszcze chciałem pokazać D Y D X. Tutaj mamy wizualnie O R G R na dniówce. Także tutaj też wybicie tej strefy i powrót ceny. Tutaj wejście na dwa przecinek dwa. Wejście w longa. I jeszcze cake tutaj to samo. Wybicie tej strefy tutaj na trzy trzy. Czyli ogólnie alty wyglądają dość fajnie. Mówię, te strefy <clears throat> często przy zmianie właśnie trendu, tak jak teraz mieliśmy bardzo długi trend spadkowy, przy zmianie trendu właśnie długo, średnioterminowym mamy właśnie takie układy, takie konsolidacje i później wy-, właśnie wybicie z, w górę z tych konsolidacji e, może zapoczątkować jakiś dłuższy wzrost średnio długoterminowy. E, więc e, te wszystkie alty, o których wymieniłem do obserwacji po wybiciu z tych stref, tych poziomów, e, przy testach można próbować otwierać pozycje długie. Ja też będę wszystko obserwował i będę na bieżąco wrzucał e, wybicia, kiedy będę uważał, że te wybicia są dość, są odpowiednie i na testach, kiedy, kiedy właśnie będą, kiedy będą pojawiały się testy i możliwości otwarcia właśnie pozycji długich. Dzięki.